Szanowni wyborcy, znajomi i nieznani, trwa teraz batalia, batalia przedwyborcza. Również o to krzesło. Krzesło lub krzesełko. Nie jest ono zbyt miękkie, nie jest ono zbyt wygodne, ale osoba, która w nim będzie siedziała w przyszłej kadencji, może dużo zrobić dobra dla szkolnictwa szkół polskich, rosyjskich, dla szkolnictwa mniejszości narodowych, a może też i zaszkodzić temu szkolnictwu. 4 lata korzystałem z tego krzesełka, podpisując różne dokumenty, które pomagały zachować szkolnictwo, a nawet je wzbogacić w mieście Wilnie. Jeżeli zdecydujecie się głosować na listę Waldemara Tomaszewskiego, to to krzesełko będzie nasze, moje, twoje, nasze. A szkolnictwo będzie miała parasol ochronny. Zachęcam do udziału w wyborach. Dziękuję.